Dzień dobry, dzisiaj jak widać nastała nas piękna, śnieżna pogoda, jest słonecznie, minus 2, minus 3 stopnie z rana, także jest w miarę rzeźko, ale dzisiaj postanowiliśmy popracować troszkę, mamy tu jeszcze sporo korzeni gdzieś tutaj w tej tylnej linii naszej działki, zarówno z przodu, i chcemy porobić tutaj porządki. Ogłosiliśmy się z tymi korzeniami, gdzieś tam chcieliśmy je wystawić, oddać za darmo, ale niestety nie było chętnych, także musimy się jakoś ich pozbyć. I tutaj jeszcze taka mała nowinka, niedługo zaczniemy jakąś pracę nad budową, bo już jesteśmy na etapie, gdzie niedługo dostaniemy pozwolenie na budowę. Dostałem telefon ze starostwa, że już te dokumenty są przygotowane. Także jeszcze kredyt gdzieś tutaj po drodze i na wiosnę będziemy zaczynać. Także jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co się dzieje, chcesz znać koszt budowy i tego, jakie są poszczególne etapy, chcesz się czegoś nauczyć, trochę pośmiać, to zapraszam na ten kanał. W opisie do tego filmu i do innych filmów znajdziesz link do pliku Excel, gdzie będziemy się dzielić z tobą wszystkimi kosztami. A na dzisiaj zapraszam do pracy. Jak widać, pojemny Fordek się przydaje, siedzenia złożone i udało się tutaj spakować taczkę. Taczka już z nami zostanie tutaj w tym garażu, który niedawno montowaliśmy, co również mogliście zobaczyć na kanale. Oprócz tego piła, paliwko świeże ze stacji, olej, także przygotowuję mieszankę i zaczynamy działać. Proszę, to dla tej pani tutaj.
Dzięki.
Tak? Co Anetka dzisiaj zamierza robić?
Przenosić drzewo z początku działki.
Mamy tam drewno, które nam zostało z wycinki lasu. Zostało tam jeszcze jakieś 7, może 8 metrów przestrzennych. Będzie tutaj troszeczkę przeszkadzało, bo tutaj jest akurat to miejsce, gdzie ma powstać nasz dom. Także przewiezie, Anetka się jakby tym zajmie, podjęła się tej pracy. Będzie je przewozić tam gdzieś za ten nasz garaż. Mamy 4 litry paliwa, więc według producenta powinniśmy nalać 80 ml tego oleju. Czy ktoś z Was wie, jak zrobić, żeby ten płyn, ten olej przelał się do tego małego dozowniczka? Powiem Wam szczerze, że jak było tutaj tego oleju pełno, to po prostu sobie naciskałem i to się gdzieś tam przelewało. Ale teraz, no właśnie, tutaj poluzujemy. Idzie, idzie. Tak trochę powietrza. Ok, czyli to zakręcamy, tu mam poluzowane i naciskamy. O, i akurat wleciało tutaj 80 ml. Olejemy. Kluczyk. Poszło. Jeszcze mała kosmetyka, naciągniemy jeszcze lekko łańcuch.
Okularki, rękawice i lecimy. Takie większe kawałki już z tą ziemią będę zostawiać, żeby sobie do końca tej piły nie męczyć. Oczywiście <laughs> dopowiem tylko, łańcuch tutaj jest już dosyć tępy, także wiem, że nie powinno się ciąć <laughs> drewna z ziemią, takie jak jest tutaj, ale gdzieś tam łańcuch na wykończeniu, także myślę, że możemy to zrobić. A zawsze tutaj będzie większy porządek, a i tak to jakby trzeba zrobić. Także takie coś też na pół, albo odciąć te gałązki, resztę do spalenia. Także tak jak widać, jest tego tutaj dosyć sporo, bo tak prawie wszędzie wokół całej działki. Te duże układam z tyłu, mniejsze pocięte z przodu. Jakoś to idzie, pracy jest dużo, ale jak to mówią, każdego rodzaju aktywność jest dobra. Zwłaszcza dzisiaj, wśród tak pięknej pogody, okoliczności, naprawdę można się świetnie fizycznie zrelaksować.
Żeby nie było, Aneta też tutaj sobie jedzie. Także robią się stosiki. Całe drewno będzie tutaj pokładane, to które jest tam. O właśnie tu w tym miejscu. Wyciągam sobie te korzenie tutaj ze sterty. Tutaj, żeby było łatwiej ciąć na jednym odpaleniu z 5-6 od razu. Takie coś jak tutaj, no niestety trzeba zostawić, bo nie ma żadnych gałęzi, które można odciąć. Także trzeba się będzie tego pozbyć w całości, ale muszę przyznać, że są dużo lżejsze niż były, jakie tutaj wykopywaliśmy. Także ten odcinek gdzieś tutaj przypnę w widocznym miejscu na ekranie. Możesz sobie zobaczyć, jak to wyglądało z koparką. Jakie były atrakcje, jakie szkody, problemy, przebite opony i tak dalej. Przy okazji chciałbym dopowiedzieć, bo dostaliśmy jeden zarzut o to, że wycięliśmy ponad 200 drzew i wsadzimy jakieś tam kilka krzaków i uznajemy to za jakieś odnowienie tej natury. Tutaj wrzucam kilka ujęć z wsadzenia drzewek, bo na jesień wsadziliśmy pierwsze 100 drzewek u teściów, także tutaj kilka ujęć z tego okresu. Wrzuciłem też wcześniej rolkę, także tak robimy coś pożytecznego dla świata również. Tak jak mówiłem, łańcuch jest już trochę stary. Jest wyciągnięty na tyle, że już nie mogę bardziej naciągnąć naciągu tutaj w tej pile, także robota na dzisiaj stop. Udało się zrobić tylko tą część obok tego garażu. Tutaj ponosiłem te wszystkie duże korzenie. No i tutaj zostało jeszcze, to był plan na dzisiaj, te dwa duże i tam takie cztery większe korzenie na wjeździe. No ale nic. Zaraz pójdę do Anetki, może jej coś tam pomogę. Pomogę jej, pomogę. Jeszcze kanapka na żytnim. Starszynka, coś zielonego wchodzi. Ktoś by mógł powiedzieć, że taka głupiego robota, bo całe to drewno przenosimy tam. Ale z drugiej strony, jak sobie spojrzymy na ten teren, się trochę schylę może, tutaj jest w miarę równo, już tam koparkowy to, że tak powiem, wyjeździł. Ale tutaj, że tak powiem, gdzie mamy granicę do sąsiadów, jest spad. Więc cały ten humus i to, co wykopiemy tutaj, kopiąc właśnie, robiąc wykop pod budowę domu, pod fundamenty, wszystko sprowadzimy sobie tutaj na tą skarpę, żeby mało wiele ten teren wyrównać oraz żeby tam do sąsiadów zostawić taką mini skarpę, żeby już nie było tego problemu. Także to wszystko jakby jest zasadne, tak? Nie robimy sobie dodatkowej roboty. I te korzenie, które są tutaj, gałęzie, bo tego jest dosyć sporo, to jest ten przód naszej działki. Też jak koparka przyjedzie kopać ten wykop, to wszystko stąd przewieziemy na tył. I tam z tyłu powoli będziemy sobie kiedyś z tym robili porządek. Stracimy tam może jakieś 5 metrów działki z tyłu, bo mniej więcej na tej odległości tam teren w ogóle nie jest ruszony.
Jakieś zwierzę. Teren w ogóle nie jest ruszony i tam są te wszystkie gałęzie, korzenie. No ale gdzieś musimy na to miejsce znaleźć. Lepiej jak to będzie sobie tam z tyłu spokojnie spoczywało przy tym lesie, niż tutaj gdzieś z przodu i będzie nam psuło ten cały wjazd na budowę i dojście do wszystkiego, co tutaj będzie się działo. Także żeby nie było, że ja sobie gadam, pokazuję tutaj obrazki. Aneta pracuje. Załadowała taczkę, jadę ją zawieźć tutaj. Jak widać, są już dwa ładne sztapelki drewna. Także kiedyś, mimo że to sosna, ona jest już naprawdę sucha, jest w miarę lekka. Przyjdzie czas, żeby ją gdzieś tam kiedyś połupać. No i wykorzystamy w kominku. Jak będzie sezonowana, już teraz jest rok po jej ścięciu prawie. Także miną jeszcze, nie wiem, jakiś rok, 2 lata, nim trafi do kominka. To się nada. Jedziemy z powrotem. Się naprawdę taka pogoda przyjemna. Już mówiłem to któryś raz, ale miło się pracuje. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zapraszam do komentarzy, do polubienia filmu, oczywiście do subskrypcji w międzyczasie i do zajrzenia do opisu, tak jak wspominałem. Tam szczegóły, koszty naszej budowy w przyszłości, że tak powiem. Ja wezmę te cienkie tyczki, co tam ułożę od razu na dole jako kolejne. Nie wiem, czy to mi się uda. Tak. Tak. Żeby drewno nie leżało na ziemi, podkładamy takie tyczki. Wcześniej też je podłożyliśmy, ale coś mi się to chyba nie uda to zrobić. Weźmiemy pod pachę, dam radę. O tak. Nie! A. A. Koleś chciał dobrze, koleś chciał się podpisać na kamerze, nie? <laughs> A tu beka z typa teraz. To sobie nie radzi. A wiesz co, to jest tak samo jak z tym. O właśnie, to jest tak samo jak się robi zakupy, nie? Chce się pójść od samochodu ze wszystkimi zakupami na raz. Też tak zrobię. Mam radę. O tak. O, jedziemy. Jedziemy. O, poszedł. No już teraz wozu nie zatrzymamy. No to musi komicznie wyglądać. Te tyczki tutaj. Może to jest trochę niżej, to w tą stronę. Zostawiamy między sztapelkami jakąś tam przerwę. To też na pewno pomoże, jeśli chodzi o suszenie drewna. Ten wiatr gdzieś tu też zawsze sobie będzie błądził. Będzie dosuszał właśnie, zwłaszcza takie zawilgocone, mokre kawałki drewna.
Tego damy tutaj na koniec jako blokadę. O, git. Jest ciężko. No ale tak już powiedziałem, w ogóle tutaj <laughs> szczerze powiem, że wyznaję zasadę Pudziana. Że coś w życiu trzeba robić. Trzeba sobie szukać jakiegoś zajęcia. Trzeba wykonywać jakąś pracę. Jeśli ta praca jest biurowa, tak jak w moim i Anety przypadku, chociaż o tym też pewnie jeszcze kiedyś powiemy, to warto od czasu do czasu przepalić, że tak powiem, organizm, układ krążenia, jeśli nie ma tej aktywności zbyt dużo, i zająć się właśnie takiego typu pracami. Żeby nie było, że tylko ja odpoczywam. Anetka łapie promyki słońca, je bułę. Właśnie, tylko teraz tak pomyślałem, że tutaj robimy sobie pod górkę, bo tutaj jeszcze będziemy mocować rynnę i tutaj gdzieś będą ustawione dwa mausery, bo niestety nie mamy tutaj dostępu do wody, znaczy droga jest tam z przodu w hydrancie. Także trzeba będzie tu ustawić mauser, rynnę, akurat spad jest w tą stronę, także dobrze powinno to pracować, zarówno tutaj do tyłu. Także to jakaś rynienka, odpływ, jeden, drugi mauser. Na szczęście mam już takie przygotowane, udało mi się wcześniej je załatwić za nieco za dobrą cenę, że tak powiem. Także woda będzie, chociaż podejrzewam, że będziemy musieli sobie jakoś poradzić z tą wodą i gdzieś się tam dowozić tutaj, bo wątpię, że uda nam się ogarnąć przyłącze szybciej. I też tutaj od razu podpowiem, nie da się tutaj zrobić studni głębinowej z tego względu, że jesteśmy na sporej górce. Jak widać, tam z tyłu jest miasto, w którym mieszkamy. Także jesteśmy dosyć sporo nad poziomem. Tutaj ta droga, która się wiedzie tam, którą tutaj zjeżdżamy do dołu, jest na chyba 26 metrów chyba niżej niż ten punkt, który tutaj jesteśmy. Także jest bardzo wysoko. W związku z tym nie ma możliwości zrobienia studni. Także jakoś będziemy musieli sobie poradzić. Na dzisiaj mamy koniec prac. Zbliża się godzina 14. Także kilka godzinek, 3 godzinki pracy za nami, także nie było ciężko. Część roboty zrobiliśmy. Jesteśmy zadowoleni z dzisiejszego dnia, także zapraszamy po więcej, zostaw subskrypcję i widzimy się wkrótce. Cześć! No tak, zapomniałem, jeszcze trzeba drzewo przykryć przecież. W tą stronę, bo jest chyba... A nie, dobra, wystarczy. Czy to damy? No. Dobra, minimalnie do tyłu. Super. Także ta strona zostaje, żeby sobie oddychało drewno, że tak powiem.
Jeszcze z tej strony trzeba na pewno. No i git.